Hej, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lortek, a oto kolejny odcinek z Pomyśl w The Binding of Isaac, a dzisiaj wam pokażę, jak wykorzystać e, item Portable Slot wraz z mm, trinketem a Broken Remote, jeśli się nie mylę, tak to się nazywa, e, który to trinket, e, kiedy używamy itemu aktywnego, teleportuje nas e, w losowe miejsce. E, działa podobnie jak teleport po prostu. No tylko, że teleport musimy naładować, żeby nam się, um, żeby móc się przeteleportować. W przypadku, kiedy mamy item, który się nie ładuje, tak jak portable slot, nawet kiedy nie mamy hajsu, czyli tych monet, możemy go użyć w celu teleportacji. I takim sposobem możemy sobie na przykład e, szybko zrobić e, boss rush, e, czyli w momencie, kiedy nie jesteśmy pewni co do swoich itemów, a chcemy szybko przedostać się po walce z matką w ciągu tych dwudziestu minut, żeby mieć ten boss rush, wtedy możemy właśnie używać Portable Slot plus Broken Remote po to, aby to zrealizować. Dlaczego? Bo możemy omijać oponentów, którzy są w jakichś pokojach, tym samym bez, bez użycia kluczy, to jest także oszczędność. Bez użycia kluczy możemy dostawać się do różnych pokojów, właśnie tak jak tutaj w Top Secret Roomie bez użycia bomby zabraliśmy Eternal Hearta i tym samym cały czas budujemy swoją pozycję, zachowując tą maksymalną ilość życia. W przypadku tam, kiedy musimy przejść jeden, dwa, trzy pokoje, jest to mniej znaczące, a taki teleport przeteleportowuje nas właściwie do wszystkich, do wszystkich pokojów oprócz Devil bądź Angelic Roomu, także trzeba uważać, żeby na bossie nie zerwać, co by można było zabrać jakieś dodatkowe itemy, które zwiększą nam e, możliwość zrobienia tego boss rush, e, boss, e, bo, boss rusha, rzecz jasna. Aż mi się plącze język, bo jest to drugi odcinek z Pomyśl The Binding of Isaac, a ja już mam pomysły na kolejne. I mam nadzieję, że ta seria wam się podoba, bo jakoś tam się realizuje w niej, a ona także nie zajmuje dużo czasu, przy czym oglądalność jest całkiem spoko, jak na mój kanał, więc generalnie bardzo, bardzo mi się to przyjemnie nagrywa. E, właśnie. No i co? I to by było właściwie na tyle. Już niebawem pokaże się kolejny odcinek, a ja was żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!